Agnieszka Kaczorowska właśnie to powiedziała. Zwróciła się do kobiet. Agnieszka Kaczorowska w jednym z podcastów zdecydowała się zwrócić wprost do wszystkich kobiet. Już od pierwszego wyjścia na parkiet było jasne, że Agnieszka Kaczorowska i Marcin Rogacewicz nie zginą w tłumie. Ta para od razu przyciągnęła uwagę widzów Tańca z Gwiazdami, nie tylko perfekcyjną choreografią, ale przede wszystkim niezwykłym połączeniem dwóch światów scenicznych, tanecznej precyzji i aktorskiej narracyjności. To kontrastowe zestawienie stało się ich znakiem rozpoznawczym i tematem licznych komentarzy w sieci. Kaczorowska, od lat uznawana za jedną z najlepszych tancerek w polskim show-biznesie, wnosiła do programu profesjonalizm, którego nie da się wyćwiczyć w kilka tygodni. Każdy ruch, każdy detal, każdy rytm były dopracowane do perfekcji. Co ważne, nie przytłaczała partnera, raczej tworzyła dla niego przestrzeń, w której mógł rozwinąć skrzydła i opowiedzieć swoją historię. Rogacewicz, aktor z doświadczeniem scenicznym i telewizyjnym, wprowadzał do tańca teatralną dramaturgię. Jego gesty, mimika i sposób budowania napięcia sprawiały, że kolejne choreografie stawały się miniaturowymi spektaklami. Publiczność miała wrażenie, że ogląda nie tylko konkurs tańca, lecz pełnoprawną opowieść, z emocjami, konfliktem i napięciem. Fani nie szczędzili pochwał, często podkreślali spójność i dojrzałość sceniczną duetu. W komentarzach powtarzały się określenia typu teatralny charakter występów czy para, która wie, po co wychodzi na parkiet. Widzowie szybko typowali ich jako kandydatów do finału, a niektórzy nawet obstawiali zwycięstwo. Jednak los bywa przewrotny. Moment pożegnania z programem wywołał spore emocje, dla wielu fanów była to jedna z największych niespodzianek tej edycji. W mediach społecznościowych zawrzało, internauci nie kryli zdziwienia i zaczęli kwestionować mechanizm głosowania, zastanawiając się, jak bardzo wynik zależy od talentu, a jak bardzo od sympatii publiczności i narracji budowanej przez realizatorów.
Ta sytuacja pokazała jedno: taniec z gwiazdami to więcej niż parkiet. To emocje, historia uczestników i subtelna gra z widzem. Historia Kaczorowskiej i Rogacewicza idealnie wpisuje się w ten schemat. Wysoki poziom artystyczny nie zawsze idzie w parze z długim pobytem w programie. Mimo krótszej drogi, duet pozostawił po sobie niezatarte wrażenie. Ich występy były pełne chemii, konsekwentnego rozwoju i wyraźnego klimatu. Każdy taniec przykuwał uwagę, nawet jeśli ktoś nie śledził programu regularnie. W tle pojawiały się też komentarze o kulisach show, montażu, selektywnym pokazywaniu pracy uczestników i budowaniu napięcia w odcinkach. Kaczorowska i Rogacewicz nie dotarli do finału, ale zapisali się w pamięci widzów jako jedna z najbardziej wyrazistych i charakterystycznych par tej edycji, i właśnie dlatego ich eliminacja wciąż wywołuje dyskusje i emocje w sieci.